Przebudzenie. Przebudzenie świadomości. O co w tym tak naprawdę chodzi? Czym jest to przebudzenie świadomości? Czy przebudzenie się do bycia świadomym jest wciąż drogą, która na zewnątrz poszukuje sprawców, która ciągle widzi, że ktoś na zewnątrz zrobił nam krzywdę? Czy osoba, która jest przebudzona, tak naprawdę przebudzona, nadal szuka kogokolwiek na zewnątrz? Czy jest to tylko iluzją przebudzenia tak naprawdę? W moim doświadczeniu, w prawdziwym przebudzeniu chodzi o to, aby przebudzić się do bytu coraz bardziej świadomego i zakorzenionego w miłości, ale też zakorzenionego w swojej mocy. A to oznacza, że trzeba w pełni wziąć odpowiedzialność za wszystko, co do tej pory się doświadczyło. Przebudzenie do bycia świadomym jest poszerzeniem się w świadomości tego, że ty jesteś kreatorem własnej rzeczywistości. Zawsze nim byłeś i jesteś. A od momentu, kiedy zaczynasz budzić się z głębokiego snu o bólu i cierpieniu, zaczynasz podróż w głąb siebie. Zaczynasz podróż do serca swojego, z nieświadomego umysłu do serca, po to, by rodził się świadomy umysł, świadomy byt ciebie. A to wiąże się z niesamowitą odpowiedzialnością za to, co czujesz, za to, co myślisz, za to, co mówisz. Mało tego, w momencie, kiedy zaczynasz brać odpowiedzialność za całą kreację, jakiej doświadczyłeś, odzyskujesz moc. I wtedy zaczynasz coraz mocniej i coraz szybciej i płynniej kreować swoją rzeczywistość z poziomu świadomości. Teraz co tak naprawdę kreuje naszą rzeczywistość? Czy są to słowa, czy są to myśli? Co pierw po przebudzeniu zaczyna kreować naszą rzeczywistość? Powiem, jakie jest moje doświadczenie. Reakcja na świat zewnętrzny, miejsce, z jakiego patrzymy na świat, jak go widzimy. Moim zdaniem i w moim doświadczeniu to z tego miejsca bycia świadomym siebie, bycia świadomą obecnością Boga, miłości, Patrzymy na świat, jakoby był od zawsze zbawiony, jako świat doskonały, jako świat, w którym jesteśmy od zawsze bezpieczni, bo my jesteśmy jego twórcami i doświadczamy wszak tego, co my kreujemy swoją myślą, swoim uczuciem i swoim czynem. W ten sposób, kiedy dostajemy się do czystej świadomości siebie i kiedy z tego miejsca patrzymy na świat, to widzimy, że w nim wszystko już się dokonało. Nie musimy czekać na to, aż planeta podniesie swoje wibracje. Nie musimy czekać na nic kompletnie w świecie zewnętrznym, ponieważ zanurzamy się w raju w nas i z tego miejsca rodzimy nową ziemię, rodzimy nowy świat, rodzimy nową rzeczywistość swoim reagowaniem na nią i swoim patrzeniem na nią. W moim doświadczeniu to jest prawdziwe przebudzenie świadomości. Przebudzona świadomość nie szuka w przeszłości, ani w rodzie ukojenia, w leczeniu traum, nie szuka winnych, nie patrzy na nikogo jak na winnego. Patrzy w lustro, widzi siebie, rozpoznaje siebie, uznaje siebie i moc Stwórcy w sobie i z tego miejsca zaczyna kreować. Nie wiem, takie jest moje rozpoznanie, taka była moja zabawa poprzez te wszystkie ścieżki przebudzenia, iluzji przebudzenia, gdzie myślałam, że jestem przebudzona i na wszystko reagowałam histerycznie, problematycznie, cierpienniczo nadal. Nadal czułam się ofiarą, kiedy byłam w tej iluzji i ciągle szukałam sprawców wszystkiego. W moim osobistym doświadczeniu, podsumowywując, przebudzona istota nie naprawia nic w świecie zewnętrznym. Układa jedynie swój stosunek do swojej dawnej kreacji, niweluje go i tworzy na nowo swoją rzeczywistość z poziomu miłości, z poziomu lekkości, patrzy na powielające się schematy w świecie zewnętrznym i rodzi na nich na nowo świat, nie walcząc z niczym, nie naprawiając niczego, nie szukając w niczym przyczyny poza sobą. Przebudzona jaźń, czyli Poszerzona w nas Chrystusowa świadomość, czysta Chrystusowa świadomość. Używam tutaj tego zwrotu, bo jest mi najbardziej bliski w doświadczeniu tego, czym naprawdę jesteśmy i poprzez co mamy czyste połączenie ze Stwórcą, ze źródłem sobie, z Matką, Ojcem, z pełnią, z jednią, z miłością, z czystością, z nowym ziemiem, z nowym rajem, z niebem w nas, zanurzonym w wielkim polu światła miłości. I z tego miejsca, kiedy dzieje się coś w świecie zewnętrznym, przebudzona istota, prawdziwie przebudzona istota, w moim doświadczeniu oczywiście, cofa się do tego miejsca, patrzy na to stworzenie, cokolwiek to się przejawia, jakakolwiek to nie jest sytuacja. Przebudzona istota wie, że jest to stworzenie, które kiedyś stworzyła, które czy w tym życiu, czy w innym życiu, czy w równoległej innej rzeczywistości stworzyła to stworzenie. Jakakolwiek by to nie była sytuacja, to cofa się w sobie i koryguje to do poziomu, z którego pochodzi. Do poziomu neutralnego, do poziomu miłości, do poziomu akceptacji, do poziomu jedni, do sprawczości. Wtedy przychodzi to olbrzymie poczucie miłości, sprawczości i siły i mocy. Ten pierwiastek męski, ten pierwiastek żeński zaczyna łączyć się w nas, a my zaczynamy czuć się jak to boskie dziecię, bezpiecznie w tym świecie, bo wiemy, że to my jesteśmy kreatorami, że to my jesteśmy stwórcami tego wszystkiego. Oczywiście nie jest to łatwe, bo różne rzeczy w życiu się jeszcze manifestują i pokazują, bo człowiek się budzi i miałby taką nadzieję i ochotę, żeby wszystko naraz zniknęło jak bańka mydlana, cokolwiek do tej pory było. Niemniej jednak nie idzie tak, bo wszystko w nas jest zaprogramowane. Gdyby człowiek przebudzony obudził się i od pstryknięcia palcem miałoby wszystko zniknąć, to podejrzewam, że rozerwałoby nam wszystkie organy. W moim odczuciu. Ja tak kiedyś prosiłam o szybkie rozwiązanie tego wszystkiego, to po prostu bardzo, bardzo, bardzo <laughs> intensywna trzyletnia przemiana w moim życiu nastała i okej, w porządku, dałam sobie z tym radę. Ale stawianie się do siebie z dnia na dzień albo 200 razy dziennie nawet, stawianie się i poszerzanie się w miłości i świadomości jest niesamowitym wysiłkiem dla układu nerwowego. Dlatego miejmy pokorę, Do tempa, jakie się wydarza w naszym życiu. Wszystko dzieje się zawsze dla nas w odpowiednim czasie i lepiej, aby działo się spokojnie i powoli, niż aby wszystko nastało gwałtownie. A my pamiętajmy, że wystarczy każdą sytuację rozszerzać i rozpuszczać w polu miłości w nas. Że wystarczy za każdą sytuacją, która się wydarza na zewnątrz, a nie jest kompatybilna z tym, czym jesteśmy, czyli z wymiarem subtelnym, polem odpowiedzialnym, polem miłości, polem mocy, to warto się zatrzymać i zastanowić się, czy chcę na nią zareagować w sposób inny niż ten, który chcę tworzyć, czyli w sposób inny niż sposób miłosierny. Czy chcę znowu na niego zareagować jak ofiara? Czy chcę poszerzyć się w własnej mocy i stać się jeszcze szerszym polem świadomości i miłości? Pamiętaj, masz wybór, możesz wszystko wybrać. Pozdrawiam serdecznie.